Co to za czerwone światło? Ała! Co to jest? Co tak świeci na dworze? Co tak jest? Ej, ej, ej. Co? Jakieś tam jest wystawa? Czekajcie. O, ale to jest żółto. A to nie rozwiązuje problemu, bo jest czerwono tutaj. Nie, to pewnie znowu coś sąsiedzi odwalili. Znowu coś sąsiedzi. Możecie wyłączyć ten głupi świat! O, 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 ho, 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 o, o, dobra, to ja może wracam do domu, może to koniec świata. Muszę zadzwonić widzowie, muszę zadzwonić, ja tutaj nic nie widzę. O, teraz jestem trochę taki żółtawy, ale mi widać. Witam was tutaj w kolejnym odcinku. I niebo zmieniło kolor. Okej, jakiś telefon, cokolwiek, cokolwiek. To nie, blender też nie. Blender? Może. Nie, nie, nie mogę dzwonić. Mam jakikolwiek tutaj telefon? Nie, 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 nie. Nie mam nic. Może coś będę mieć w plecaku. O, okej, mam tutaj telefon, dobra. Okej, teraz tylko wydzwonić do sąsiada. Halo, sąsiad?
O, halo? Co tam?
Mam do ciebie pytanie. Czy u ciebie też niebo zmieniło kolor na inny kolor?
Co jest? Nie wiem, oglądam telewizję, sprawdzę.
Sprawdź, bo to jest dziwne. Dzisiaj jest, nie wiem, jakaś noc, nie wiem, czerwony księżyc.
No nie, było wczoraj.
Sorry. O, <laughs> no właśnie.
A to ciekawe, co zrobiłeś?
Ja nic, mogę się do ciebie przejść w sumie, po trochę, trochę tak, no dziwnie, dziwnie, bardzo dziwnie.
No, możesz, chodź.
Okej, jest czerwone niebo, ale <laughs> czemu jest takie czerwone niebo? Ja cię, czerwone niebo, czerwone niebo, co to ma być? Okej, wyluzuj, wyluzuj, to tylko czerwone niebo. Jest otwarte? Jest! Okej. Halo, sąsiad?
O, gdzie jesteś?
Halo, puk, puk. No tutaj, obok.
O, chodź, chodź.
O, witaj, ja cię.
Dobry. O, czekaj, wyłączę telewizor, wiesz.
Co to? Czy to jest... Co tutaj robi Iron Man?
Specjalny odcinek, nie oglądałeś? To jest takie kozak.
Nie, nie oglądam Ironmana, wiesz? Okej, mam ciebie pytanie.
No.
Chodź zobacz, bo ja chcę wiedzieć, co tutaj mamy.
Okej.
Ty to widzisz?
Okej. No widzę, to ty.
No właśnie, no! Czerwone niebo. Co się tutaj w ogóle stało? Nie wiem, może jest, może jakiś, nie wiem, coś się stało w niebie lub coś? Dziwnie.
Może jakaś gwiazda eksplodowała?
Ej, w sumie, ej, to nie jest w sumie głupie, sąsiad.
No właśnie.
No, ja cię, my to mamy łeb, ha, ale i tak dziwnie to jest.
No, my to mamy
Widzowie, napiszcie, co to może oznaczać.
Ta.
No, ej, słyszysz to? Jakby jakiś pies.
A no?
<gasps> Pieski! O nie, ktoś tutaj chyba porzucił znowu psy. Halo? Tutaj są, nie wiem, pieski jakieś? Piesku!
Pieski.
One się może boją przez tą pogodę. Ej, spokojnie, spokojnie.
Może?
Ej, to nie brzmi jak pies, to bardziej jak niedźwiedź.
No, albo jak...
Ej, co tutaj robią niedźwiedzie? Nie, to nie są niedźwiedzie.
Niedźwiedzie tutaj nie ma.
Nie, to muszą być pieski. <gasps> O, coś tutaj.
No, muszą.
O, nie.
O, piesek.
Nie, nie, to w sumie bardziej przypomina.
O, duży ten piesek.
No właśnie, czym go karmią?
Halo, piesku? Halo? O, że...
Wiesz co? To chyba nie pies.
Okej, co to jest? Dlaczego to ma? Ich jest więcej! Szybko! Co to jest?
Uciekaj!
O nie, o nie, o nie, nie!
Szybko, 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 szybko!
Bierz barykady, cokolwiek! Masz coś w ogóle w tym domu?
No mam kanapę!
Kanapę, no to musimy ją przestawić! Okej.
O, dobra.
Okej, kanapa jest. Oby na pewno tutaj nic się nie wejdą lub coś.
No nie mam innych wejść, więc...
Może zgaśmy tutaj światło, żeby oni nas nie widzieli.
O, dobra.
O, cześć, o mój Boże.
Okej, są tutaj.
Co to jest? Może analiza, co to jest?
Nie wiem.
To wygląda dziwnie, to wygląda bardzo dziwnie.
To nas w ogóle widzi?
Nie wiem, czy to nas widzi, ale to jest bardzo dziwne. Nie wiem, czy to nas widzi, ale to jest bardzo dziwne.
Okropne. Okej.
A co to co? Chwileczkę, chwileczkę, co to było?
Co?
Ja cię, to może ty masz ten szklany dach tutaj i wszystko widać.
No.
Znaczy nie widać. Okej, widać jednak, o rzecz, o mój Boże.
Dobra.
To jest bardzo dziwne, to jest bardzo dziwne. O, masz fajny pokój.
I co robić? Co tutaj robić?
Nie wiem, sąsiad, nie wiem co robić, nie wiem co robić. Może na początku udajmy, że... O, rzecz!
To.
Nie ruszę się, staj za kolumną.
Okej.
Okej, jednak nie wiem, musimy się gdzieś schować, bo są teraz tutaj wszędzie.
O.
Ale nie.
No, nie wiem, gdzie możemy się schować w sumie. O, tutaj możemy się schować.
Tutaj!
No.
W kiblu. O, rolety.
No.
I co? Wiesz, że oni przez to nas nie widzą? Czekaj, sprawdzę. A, jednak nas widzą. Okej, sąsiad.
Okej.
Nie, to jest ten, walnij mnie!
Dobra.
Au! Okej, to nie jest ten.
Dobra, nie działa.
No nie działa. Posłuchaj, okej, posłuchaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Okej. No.
Wiesz, kto z nas powinien nas uratować? Nasz kolejny sąsiad, który ma czarny pas.
Ty? A.
On się przed tym obroni. Chyba. Nie, to są jacyś przebierańcy, klauni, co nie?
No możliwe. Co mam zrobić?
Nie.
Żart, wiesz. Ha, w tych latach to modne.
No tak, śmieszny żart, ha.
A, fajny żart, nie nabieraj się. Coś mu cieknie, to chyba ślina, ohyda.
No okej, to chyba ten. Posłuchaj, musimy jakoś iść do sąsiada, żeby, nie wiem, on tutaj się z nimi rozprawił, z tymi przebierańcami.
Dobra. No dobra, tylko pytanie, jak wyjdziemy?
No nie mam pojęcia. Czekaj, pomyślmy. Jakikolwiek Ej, może tutaj, tędy.
Co?
Ej, sąsiad, to może tędy wyjdziemy.
No.
To otwórz okno, otwórz tutaj okno.
O, dobra. Dobra, otwieram.
Dobra, ja cię, oni w ogóle jest szansa, że oni na to wejdą, czy nie?
I... Co? Niemożliwe.
Oby na pewno. O, rzecz!
No.
Okej, a mam ci pytanie, czy też szkło ogólnie wytrzyma nasz cię? O, rzecz. Okej, to jest bardzo straszne.
Okej.
Ale oni chyba tutaj nie przeskoczył, co nie?
Okej, nie, oni chyba nie umieją skakać w ogóle. Umieją skakać, umieją skakać.
O, jednak umiał skakać!
To koniec.
No to koniec! O, pękło szkło.
<laughs> Ale...
Koku, ja bym się nie... A! Dobra, ja bym się nie spieszył, bo chyba nam też to zniszczy.
Okej, umią niszczyć.
Okej, jakoś teraz musimy stąd uciec, tylko oni nas widzą.
Dobra. No właśnie.
Ej, mam pomysł, mam pomysł.
No.
Czekaj, ustawię sobie jakiś tutaj dźwięk, niech oni do kogoś zadzwonią, może ktoś będzie.
Dobra.
Uwaga, uwaga. I teraz! Zadziałało! Dobra, uciekaj do sąsiada!
Czekamy!
Okej, ja wiem, kto nam może pomóc, tylko musimy szybko tam do niego biec, jakkolwiek!
No to szybko, szybko, szybko.
Szybko. Sąsiad, sąsiad, sąsiad.
Okej, nie gonią nas.
On tam mieszka, on zna karate, on zna karate.
Jesteś tego pewien? Pamiętasz?
Tak, oczywiście jestem tego pewien, ale posłuchaj, musimy się z nimi rozprawić.
Dobra. No.
Halo, sąsiad!
Dobra. Otwieraj!
Halo, halo, sąsiad!
To jest, nie mam boomboxa!
Otwieraj! O!
Ale masz czarny pas, pomóż nam, posłuchaj, zaczęło się tak, że niebo zmieniło kolor.
To tym! Ale nie bez...
Na czerwono, patrz, widzisz?
Co wybraliście oboje?
Ja?
Nic, Nic!
Nic!
Okej.
Nie, chodź zobacz, chodź zobacz.
Ale co mam
Chodź, idziesz z nami.
Chodź.
A ja chcę przeczytać nowy komiks Kapitana Ameryki.
Przeczytasz później.
Ta, z Kapitana Ameryki, ta. Musisz coś zobaczyć. Nie, nie, ja nie wierzę.
Co no? No co mam ci zobaczyć? No chłopie, jest
Chodź zobacz.
Coś strasznego.
22.
Ja ci, no tak, no i co z tego, że jest 22? Muszę ci coś pokazać. Właściwie jeszcze tutaj sąsiedzi nie zauważyli tego kompletnie.
Ale czego?
Musieli.
No, sam zobaczysz, zaraz zobaczysz. Ale szykuj się. Masz czarny pas?
No w domu, taki czarny,
Dobra, no to szykuj
No.
skórzany.
się, szykuj się, szykuj się. O, nie ma...
Ale w domu mam taki czarny, skórzany na rzemyk.
No tak, ale chodź zobacz.
Pasuje.
Patrz, patrz!
Patrz.
Okej.
No co patrz.
No jest zupełnie w środku! A nie, w środku jest zamknięte.
O nie, do mojego domu.
Ej, to jak my to...
No tak.
O.
Co w środku, ale tam nikogo nie ma.
Jak ja wejdę do domu z powrotem?
Jak to? Nie, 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 jakoś to musimy otworzyć.
Czekaj, mam łom.
O!
O, no to otworzysz?
O!
O,
O!
O, au.
o.
A no tak.
No, jeszcze kanapa. Okej,
O!
No dobra, to ja może coś
udało nam się.
Dobra.
puszczę w radiu.
Nie!
Nie!
Nie, nie. W radiu? No dobra, no to... Nie wiem, pójść.
Co?
A jest, co to za szmelc?
Hej, to nie jest szmelc.
Chyba korki właśnie ten. No to ja chcę, no to...
To idziemy do ciebie, sąsiad.
Dlaczego to nie działa?
Idziemy posłuchać u ciebie jakiejś muzyki.
No dobra.
No dobra, to chodźmy tutaj, tylko zamknij drzwi, Hoku.
O.
O, no tak.
Patrz, patrz, patrz.
Haha, i nie wyj... A nie, on ma klucze.
Dobra. Ja mam klucze.
Dobra, chodźmy tutaj. Ale tak dziwnie ciemno jest teraz. Jak tak się ciut wydaje. Dobra, chodźcie.
Sąsiad, tędy.
A, tu ma pan. A, tu ma pan wejść.
Tutaj, zapomniałeś, ten niebieski to jest mój. No, zapraszam tutaj.
Otwieraj.
No.
No, zapraszam.
A,
To czekaj, zapalę.
Coś ciemno tutaj.
o, tu ma.
Okej, no, to czekaj.
Ale ty nie masz radia.
Właśnie.
No to ty chciałeś iść do mnie. Ej, ale... Ej, nie mogę nic włączyć.
Jak to nie możesz?
Kuchenka nie działa. Lodówka już nie jest zimna.
To jest!
Co tu się dzieje?
Korki wywaliło.
Właśnie, tak, chyba korki mi też wywaliło.
O nie!
I telewizor ci nie... Oj, sorry, sąsiad. Telewizor ci nie działa.
No i super. No to dziwnie.
No i super.
A. Ej, ale...
Co jest?
Sąsiad, sąsiad, cokolwiek teraz będzie, to...
A, co jest? Co to jest?
Powrócili.
Hoku, bierz deski z mojego garażu!
Co mam brać?
Deski, no barykady, cokolwiek!
Deski, dobra!
To nie jest garaż!
Dobra, to gdzie twój garaż? O, tu.
Tutaj!
Dobra, mam.
Co to
Masz!
Mam.
jest?
Bierz te.
No to stawiaj, stawiaj!
A w sumie ja. Gdzie?
No w oknach, sprzęcie!
Drzwi. A?
Okej, posłuchaj, ogólnie sąsiad, Mati, mamy taki problem, że właśnie, no tutaj są tacy przebierańcy, którzy nie wyglądają na przebierańców i oni nas straszą.
Co? Ale co to jest? Oni mają jakieś otwory zamiast twarzy.
No!
No to jest bardzo dziwne! I to bardzo.
Okej.
Ej, jeszcze drzwi tutaj!
Gdzie?
No tutaj musimy obstawić, bo jak ktoś nas tutaj włamie...
Tu.
O nie, o nie. Chwileczkę, jakaś może broń, cokolwiek?
Ja mam tylko to.
Nie mogę!
Nie, no to musimy coś wziąć! Okej, mam dobre wieści!
Dobra, no.
Mam jedną tarczę i patyki. Więc musimy się bronić patykami.
Aha.
Nie wiem, ja mam łom.
Dobra, no i co teraz mamy z nimi robić?
Mam pilot.
Czekaj, mam pomysł.
No.
Walnij się tym pilotem w łeb.
Nie, czekaj, po prostu otworzę okno i wyskakuj.
Nie otwieraj okna!
Nie!
Nie, ale patrz, uciekaj! Ej!
O, okej, zjadł mi patyk.
O, brawo, nie masz broni.
Zjadł mi... No właśnie. Nie, mam jeszcze tutaj kilka, ale dobra, to nie jest dobry pomysł. Okej, jakoś...
Co jest?
Co jest?
No właśnie o tym ci mówiłem! Czerwone niebo!
O nie!
Jak to czerwone?
Zaczyna się!
Ej, one idą.
Co jest?
Czemu one idą?
E? Dlaczego?
Co?
O co chodzi?
Nie, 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 to jest niemożliwe. Nie, to jest jakiś kabaret lub coś! Czemu one uciekły?
Dobra.
Nie wiem.
Ale niebo jest normalne.
Normalne.
Okej, to jest dziwne.
To jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne. Światła.
O!
Czekaj.
O!
Światła! Wróciło!
O!
Powróciło!
O! Okej. Czyli wszystko tutaj pięknie działa.
Telewizor!
No telewizor.
Nic nie masz!
No żadnych kanałów, no wybacz, ale co to było?
A.
To było dziwne. To było bardzo dziwne.
Bardzo dziwne.
Ale...
Mam nadzieję, że to takie coś nie wróci.
No, a jak wróci, to żebyśmy się byli już na to przygotowani.
O.
Dzwonek. O nie, są te potwory.
A?
Co jest?
Czego chcecie po...
Witam panów.
Dzień dobry.
Federalni?
Nie wiem.
No nie, nie wiem. Federalni?
Można tak powiedzieć, ale bardziej tacy tajni.
O, nieważne.
CSI?
KGB.
I co pan tutaj chce?
Chcę z wami porozmawiać o tym, co widzieliście przed chwilą, poza czerwonym niebem.
Ale my nic nie widzieliśmy.
No właśnie.
Nic, nic.
Nic nie było tutaj.
Oby na pewno?
Tak.
Tak.
Tak, my tylko graliśmy w gry, a...
Hokeja.
Na Nesie.
Tak.
Ej, oni chyba nie widzieli.
Co?
Co?
To co?
Nieważne. To życzymy miłego dnia.
Dobrze, to do widzenia.
Okej, do widzenia.
Do widzenia.
To było dziwne.
No, bardzo. Ja cię, to było...
To było serio dziwne.
Okej, nikomu o tym nie mówimy, jasne?
Oho. Nikomu.
Dobra, ja idę na HC.
Nikomu.
Tak
Dobra, dobra.
Także nara.
samo.
Pa!
Bajo.
Ale to było dziwne. Nie, ja teraz nie zasnę. Nie, muszę coś obejrzeć. Muszę coś obejrzeć, cokolwiek. No, może Stranger Things pooglądam. No, pooglądam to. To jest bardzo dobry pomysł.